Halo?
No co tam, wariacie?
O jest, jak tam twoje rozdwojenie jaźni?
Czemu, czemu, czemu się tak płakałeś? Jakie rozdwojenie jaźni? W związku z czym rozdwojenie jaźni? Czemu pierdolisz, że wysłałem jakieś psy Gucia, po czym nic takiego nie przeczytałeś nawet na, na moim ten, ten czacie?
<chuckles> No jak? Dobra, czytamy pięćset trzydzieści siedem wiadomości użytkownika F siedem Dance.
No ja, ja, bardzo możliwe, bo ja obserwowałem cię do momentu, kiedy cię Delord stosował, a potem się zrobiłeś, no wiadomo, w którą stronę poszedłeś i zacząłem się wyzywać.
No.
No i tyle, czego nie rozumiesz.
A w jaką stronę poszedł?
Ja zacząłem wyzywać? W jaką stronę?
Zacząłem cię wyzywać, bo zaczynałeś podbijać wiadomo do kogo. Zacząłem się śmiać po prostu. Jesteś lizodupem i tyle.
O chłopie, ale ty masz głębokie jakieś problemy psychiczne. Możemy zrobić next goala na leki dla ciebie.
Dlaczego? Dlaczego mam problemy psychiczne? W związku z czym?
No właśnie, no nie wiem, to ty się wypowiedz jak gdyby, bo uwierz, używasz jakichś słów, sam wiesz kim, sam wiesz kogo, kurwa stary, to jakieś nadprzyrodzone chyba, yy, nie wiem, o czym ty tutaj nawet mówisz.
Dla... Dlaczego? Dlaczego, a dlaczego, dlaczego ty przetwarzasz moje wiadomości, które, które mówiłem, gdzieś wysyłałem i przetwarzasz tylko na swoją korzyść? Czemu pierdoliłeś, że mówię jakiś o psach Gucia, gdzie jakichś wiadomościach, których kompletnie nie wysyłałem do ciebie?
No dobra, no nie, to ja będę... Czekaj, user, yy, teraz będą fakty tylko używane i będę to czytał, okej.
Wysyłałem jakiś Xayon Industries, bo mam bekę z tych gości, no i tyle, no i co?
Nawet stary, brał udział w turnieju każdy, to było trzydziestu dwóch użytkowników, natomiast, e, czytamy po kolei?
Ja, ja, ja słyszałem, jak ty chciałeś wchodzić na Discorda tam do nich.
Dawaj suko hits, dawaj suko, dawaj, dawaj suko hits, lecimy dalej.
Ja prze, prze, przecież ja analizowałem tak, jak ty się zachowywałeś. Widziałem, jak po prostu się ślinka kapała, kiedy, kiedy ty miałeś styczność z tymi ludźmi, już ci ślinka kapała.
Ślinka ci kapała.
No chłop normalnie, chłop analizę.
Smutno mi się zrobiło, bo, bo serio myślałem, że
Chłop
serio myślałem, że jesteś na tyle, na tyle, hmm, nie wiem, może ogarniętym, ale spoko gościem, że nie będziesz lizał komuś dupy, no ale kurwa ciężko.
Poczekaj, ale to myślałeś ty czy twoje alter ego?
Powiedz mi, ej, powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi.
Ty czy twoje alter ego? Poczekaj, zamknij kurwę!
Może być, może być, może być, może być alter ego wyjebany.
Ty czy twoje alter ego? O kurwa.
Powiedz mi, od ko- dlaczego dostałeś e, partnera, albo może bo, a ktoś pomógł przy tym, że dostałeś partnera, powiedz nam może. Kto ci pomógł?
Jak myślisz, kto mi pomógł?
Kto?
Mój partner, kurwa, Lotto.
Ha!
Lotto, tak? To jest mój yy, sponsor.
Okej, okej, okej.
Ty myślisz, że, że piszę do gościa, żeby mi pomógł? To nikogo nie pisałem z uczestników. Przez cała akcja połączyła Twitcha.
Nie wydaje mi się, bo, bo on sam na początku, on...
Ale ty kurwę utkę, bo przychodzisz, kurwa, drzesz pizdę na każdym...
Uspokój, weź się, ale weź tabletki jakieś, jak...
Ale kto cię tu, kurwa, zaprosił?
Uspokój się.
Miałeś mnie wyjaśnić, sam się wyjaśnisz, wkurwiasz mnie niepotrzebnie.
To przecież ty mi wysłałeś Discorda. Sam się... <laughs> Tabletki weź.
Kłamstwo mówisz w internecie, wykurwiaj.
Ale psycha ci siada, gościu.
Naprawdę, zdenerwowałeś mnie, że kłamstwo mówisz w internecie i masz perma na każdym kanale pięćset trzydzieści siedem wiadomości, dziesięć timeoutów.
Ale ja... Jakie kłamstwo? Udowodnisz to? Udowodnisz to, że to Lotto ci załatwiło? Bo nic nie udowodniłeś
A po
Kurwa, ci, ale co ja
na razie.
chuj ma to ucho?
ci muszę udowadniać, kurwa?
Ale, ale kim ty jesteś, żeby on ci coś udowadniał, ty?
No nie, ale mówię o czymś, no rozmawiamy, to nie musi mówić.
Ale ja ci też powiedziałem, twoje zdanie nie ma, to twoje się nie liczy zdanie.
Co?
Kim ty, kurwa, jesteś w ogóle? No powiedziałem ci prawdę.
A, a, a twoje się liczy, tak? A powiedziałeś prawdę i, i potwierdziłeś jakąś tę prawdę w jakiś sposób, czym?
Tak, tak. Tak, powiedziałem prawdę.
Aha, bo ty mówisz, to znaczy, to jest prawda. Aha, okej.
Nie no, kurwa, pocztą ci wyślę potwierdzenie. No przecież ty teraz jesteś z urzędu.
Nie no, pokaż na streamie, przecież masz streama. Możesz teraz na Discordzie zrobić udostępnianie ekranu, to jakieś prywatne wiadomości?
Ja mam streama. Chłopie, ale co ja mam ci udowadniać, kurwa? Po prostu poszła wiadomość, hej, fajny kanał.
Nie musisz, ale to nie mów, nie mów, że to jest prawda, co ty mówisz, tylko dlatego, że coś mówisz.
Ale jest prawdą i nie zamierzam ci jako w żaden sposób, wy-, nie wiem, z czego ja mam ci się tłumaczyć.
Okej. Nie musisz, nie musisz udowadniać.
To ty szczekasz w internecie.
Nie musisz. No, powiedzmy. Niech będzie, <laughs> może być, ja ciebie przecież czekam.
Gościu, ja nawet nie widzę jednej wiadomości pozytywnej od ciebie. Ty z tego co widzę, tagowałeś wszystkich na czacie.
Na, co ty gadasz? Na, na, to weź, to idź na, to idź na pierwsze, idź na pierwsze wiadomości. Nie wydaje mi się, żebym to cię wyzywał, ani trochę.
Pierwsza wiadomość, dawaj suko tchic.
Co? No nie wiem, do kogo to pisałem, nie wiem, co pierwsze wiadomości były, ale, ale, ale ci nie wyzywałem po prostu.
No ja też nie wiem, ale to jest pierwsza wiadomość. No teraz u- używam faktów.
Na pewno ci nie wyzywałem.
Używam faktów. Nie wyzywałeś mnie? X N X Tentacion, wypierdalaj.
Nie, na początku ci nie wyzywałem.
X N Tentacion, jesteś takim obstrańcem, głowa mała, serio, a wydawałeś się na garniętego gościa.
Gdzie? A to, to było, no to nie było na pewno na początku.
Kurwa, no nie wiem, masz pięćset trzydzieści osiem wiadomości, z czego pięćset trzydzieści siedem to jakieś toksyczne gówno i jeden yy, to jakaś pusta kropka.
Możliwe, bo na początku siedziałem na twoim streamie od początku, kiedy miałeś. Nie wiem, ile tych wiadomości, nie wiem, czy to jest dużo, czy mało, nie mam pojęcia. Często czasami coś klejałem kontrol V, możliwe, że wyszło ich pięćset trzydzieści osiem, może tak być.
Jeszcze wysłałeś wniosek o unbana, chłopie, no to nie jest przypadek, że dostałeś.
No i co napisałem na tym wniosku? To wysłałem.
No skąd mam wiedzieć? Zostało to w
No jak?
Yy, Kozok Lewus ma M czterysta dwieście?
Przecież widzisz.
Nie, co ty. Lewus śpi.
No.
Lewus już w łóżku, już mi szukaj.
Nie, Lewus jest jeszcze i pyta, o co się chodzi.
Ale on już w wyrku leży, piszą.
No właśnie.
Pisał, pisał.
No, okej.
Napisałem ci jedną wiadomość, to, to już, już się spanikowałeś, <laughs> spermowałeś mnie. No nie wiem, to...
A,
Lubię prowokować, a jeszcze bardziej lubię, lubię widzieć reakcję, jaką właśnie jest twoja.
a to po co ma się bawić z tobą?
Ale ty czy twoje alter ego?
Dlatego mam wszędzie, dlatego wszędzie jestem bombaną. Mogę mieć alter ego, no kurwa, no nie wiem, no może tak być nawet, no i co z tego?
No
Ale co ci daje
Ale,
zdecydowanie tak jest.
obrażanie innych? Co ci daje obrażanie innych?
ale kogo obraziłem, powiedz mi, w jaki sposób go obraziłem?
Nie no, nie no, w moim odczuciu jesteś legendą.
Powiedziałem, że...
Jesteś legendą, bo y, naprawdę trzy osoby mogły dostać perma, z czego dwie za to, że wysłały rzeczy banable, a ty po prostu jesteś jebanym idiotą, więc no
No, cieszę. Jestem jebanym idiotą, jak ty jakieś podteksty seksualne robisz dla dzieciaków z gimnazjum, gdzie cały czas mówisz jakimś kurwa sześć dziewięć i tak dalej, albo że zbijesz konia, to mi się po prostu śmiać z ciebie chciało, człowieku. Tak, tak żałosne zacząłeś być, że zacząłem się śmiać z ciebie, a ty permowałeś mnie od razu i tyle, bo już ci psycha siadała normalnie, jak widziałeś takie wiadomości.
stary, no dobrze, no to dos- Znaczy, no, no permowałem cię od razu, po pięćset trzydziestu ośmiu wiadomościach,
Psycha siadała.
Tak, że zobaczyłeś to moja wiadomość, ja pamiętam, że wtedy czat był mniej więcej tak samo, tam leciało X D, X D, ja, ja z siebie się wyśmiałem i to chyba ty mi dałeś tego perma, zgaduję, nie żaden mod, bo jeszcze miałem...
jak już... Ale... Słuchaj, dostałeś dziesięć timeoutów, naprawdę, słownie dziesięć, z czego żadnego ode mnie.
Dostawałem wtedy, kiedy, wtedy, kiedy był turniej, wtedy, kiedy był turniej i wyzywałem... E...
Kurwa, cały czas dostawałeś, stary, bo ty wyzywasz wszystkich włącznie z sobą, kurwa, jak ty sobie patrzysz w lustro?
Mhm. Nie, nie cały czas, tylko jak był turniej i wtedy był spam piesków Xayoo.
Chłopie, ty wysyłałeś... Nie, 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 jesteś pierdolnięty ostro, no przecież oglądam twoje wiadomości, gościu, no nie będę teraz...
Ale czemu ty jesteś taki wulgarny? Ty chodzisz na studia, człowieku?
Ale, a ja pracę
Możesz, możesz się wyrazić w jakiś sposób kulturalny, czy tak średnio?
A co z tego ci? Co to za różnica, czy chodzi na studia, czy nie?
Ej, poczekaj, chłop, który pisze wypierdalaj u mnie wiadomości i dostaje perma za to, że jest wulgarny, py-, py-, pyta mnie o kulturę?
Bo, bo tobie psycha siada. Przepraszam, jeżeli studiujesz na uczelni S G H.
Przepraszam, przepraszam, profesor. Przepraszam, panie profesorze.
Prze... Nie musi mnie profesor. Przepraszam, jeżeli ktoś chodzi na uczelnię S G H i zachowuje się w taki sposób.
Nie, ja przepraszam, przepraszam. Ale, ale z ciebie tyran w tym momencie.
Serio.
Nie jestem tyranem, po prostu śmieję się z ciebie.
Idź sobie, uwaga, cytuję, wypierdalaj z tulejo Pejdziak, idź sobie zwal i słowo sęp. Chodź Discord, przekonamy się, kto jest dzisiaczkiem. O kurwa, ej chłopie, ty nawet widzów wyzywaj.
No, bro.
Nie no, wpierdalam to na uploady, bo to po prostu ty będziesz mówił, że y, kłamstwo szerzę w internecie, no i nic z tych rzeczy.
Napisałem do ciebie. Ale ja nic takiego nie powiedziałem, że nic takiego nie pisałem. Napisałem do ciebie, bo bronisz laski, która, e, która reklamuje jakąś aplikację i ty piszesz do gościów z Polski, żeby nie pisali nic, żeby pisali i zachowywali się tak, jak ty chcesz, kurwa. Jesteś takim szeryfem, na, zaczynasz być takim szeryfem na Twitchu.
Nie, napisałem proszę, przestań, kurwa.
No ale dobrze napisał, bo ona robi to, za co jej zapłacili, a oni przeszkadzają i mają to w dupie.
Ej stary, ty jesteś tak pierdolnięty, że to jest szok, naprawdę. Natomiast poczekaj, gdzie tu jest jakiś...
To nie jest powód do wyzywania, jeżeli ktoś po prostu próbuje uspokoić ludzi.
Uspokoić.
Że jest osobą publiczną.
Laska ma pięć minut streama, w którym robi, yy, w którym robi reklamę, prawda? Łatwo się domyślić. Ja mam z nią nawiązać współpracę pod kątem wspólnego meczu i nasza wspólna widownia to ludzie z Polski. W pewnym momencie w trakcie jej zdania, gdzie ona stara się zaprezentować aplikację, yy, wysyłacie na, na czacie po prostu yy, spam shota. Ja wiem, jak ona się w takiej sytuacji może poczuć. Robi teraz lokowanie produktu. Ma s- streama, który jest sponsorowany. Więc najzwyczajniej w świecie prosiłem, żebyście poczekali chwilę, bo ona się może czuć insecure i potem powie, że na przykład nie jest zainteresowana współpracą.
Tak.
Natomiast twój mały mózg, kurwa, tego nie zrozumie.
Dlatego powiedziałeś, że Le- Lewus jest zjebem, nie? Dlatego <laughs> powiedziałeś, że Lewus jest zjebem, wzywałeś swojego, swojego ziomka i jeszcze pamiętam na czacie coś pisałeś, ale nie wiem co, bo zgaduję, nie chcę się.
No nie wiem, czy mi Lewus, nie wiem, czy mi Lewus wybaczy teraz te słowa.
Lewus już chyba tam płacze w poduszkę.
Nie wiem, zgaduję, że miałeś taki sam ton do osób, które tam pisały, zamiast normalnie wyrażać się w jakiś kulturalny sposób.
Nie no, totalnie wleciałem w nich w buta.
Możliwe, po prostu zachowujesz się w taki sposób, jak powiedziałem, jesteś szeryfem, zaczyna się bawić szeryfa i tyle. A ty musisz akcept- nie musisz akceptować tego.
Dobrze, mamo.
Nie, no nie jest twoją mamą, nie wejdę ci do pokoju, jak ona ci wchodzi zazwyczaj, nie tym razem.
A to mi wchodzi.
Ale jemu też chodzi.
No to już się pierdolą nawet fakty. Jak mamusia wejdzie?
Nie, jemu też chodzi, o czym ty mówisz? Przecież ja oglądam twoje streamy, to kurwa, co ty chcesz mnie okłamać teraz?
Nie no, ale ty masz berma, więc jak gdyby ma, nie mam do ciebie zaufania.
<laughs>
No nie chcę, Boże.
A co do, a co do wyzwania niby Lewusa, to Bartek napisał tylko Lewu, kurwa Lewus, masz dwa I Q, laska ma sponsorowany stream i opowiada o apce. I to nie jest wyzwanie totalne.
Nie, to było takie pytanie w zasadzie, ale nieważne, no przecież czemu mam się tłumaczyć z
Nieważne. <laughs> Bez
Ale to
Lewusa, to może
kitu.
jest dla mema przecież, no kurwa.
Lewus. Jakby
<laughs>
No to wiem, wiem.
ból dupy miał ktoś, to byłby to Lewus, naprawdę. Dobra, myślę, że e, gościu, ty naprawdę, perm to jest mało dla ciebie.
Wystarczy, myślę.
Ciekawy jestem, jak ty...
A co, a co chcesz jeszcze więcej? Chcesz się zobaczyć, czy co?
Nie, nic, stary, nie, szkoda mi na ciebie czasu, natomiast naprawdę masz problemy.
To dlatego mi dałeś Discorda, no weź zastanów się.
Nie, tak, bo napis...
Nie, twoje, ty masz jakieś kurwa elo w szachach i mam wrażenie, że ty nie potrafisz logicznie w ogóle rozmawiać z drugą osobą, żeby jakieś wynikowe wychodziły z tego. Ty gadasz jakieś takie bzdury totalne.
Ej, to poczekaj, to czego ty nie zrozumiałeś w mojej wypowiedzi?
Ja nie, ja się, ja się zastanawiałem, zastanawiam się, jak mam wrażenie, że osiągnąłeś coś w szachach, a życiowo i tak w, jak się z tobą rozmawiać, to jest takim, takim jakimś przeciętniakiem kurwa totalnym, który, którego tak jest łatwo wyprowadzić z równowagi, że aż Odechciałem się z tym rozmawiać i myślałem, że ty trzymasz jakiś chociaż poziom w ogóle tej rozmowy.
Mogę się powtórzyć. Aha, aha, rozumiem. Nie no, przepraszam, przepraszam, że cię tak rozczarowałem.
Ale to na razie jest tak jakoś ciężko. Mam wrażenie, że rozmawiam z takim Ksa... Mam wrażenie, że rozmawiam z takim Xayoo, który był y, trzy lata temu. To jest taki typ człowieka. Ja oglądałem wszystkich streamerów po kolei i widzę, jak się po kolei zachowują.
No to widzę, że ty zdecydowanie jak gdyby używasz swój czas tak, żeby się rozwijać intelektualnie, aż mi wstyd po prostu, że jestem taki nieprzygotowany na tą rozmowę merytorycznie.
Nie, jakby...
Następnym razem możemy porozmawiać o, nie wiem.
No.
Zamknij kurwę, jak mówię, ty mówisz o kulturze?
Spokój się, człowieku.
O kulturze mówisz, człowieku?
Uspokój się.
To, to ty przecież do mnie mówisz, niekulturalny jestem, przerywasz mi co zdanie, ja ci zadam konkretne pytanie.
Mówię o kulturze. Co ci przerywam? Powiedziałem ci dwa razy, przerwałem, a ty się ruszasz.
No właśnie mi przerywasz, utkaj kurwę, powiedziałem teraz.
Dobra, mów, utkałem go.
Przerywasz mi, kiedy mówię.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Mów do niego.
Tak się nie robi, tak się nie robi.
Nie, nie denerwuj się, Bartek, bo to nie warto.
A czemu nic nie mówi?
Bo utkałem, żeby...
<laughs> Bo go wyciszyliśmy, żeby nie gadał.
Aha, dobra, no właśnie jestem zdziwiony, że mi nie przerywa.
Bo nie ma jak.
Strasznie ci przerwałem, bardzo ci przerwałem, nie mogę się wypowiedzieć.
Czyli ty masz takie zajęcie ogólnie na Twitchu, że sobie wyzywasz każdego, tak? Czy co?
Nie, patrzę, jak się ktoś zachowuje, weryfikuję to i wiem, jak go sprowokować w łatwy sposób.
Potem go podsumowujesz wiadomościami, tak?
A czym się zajmujesz w życiu?
<laughs> Jak każdy chyba pracuje. Mam ci powiedzieć twój zawód, czy o co pytasz teraz?
Mhm. No nie wiem, z tego co mówiłeś, to znasz każdego streamera i siedzisz u nich na...
Nie, się...
Nie no, chłop jest analitykiem streamerów. On ustala im dietę, harmonogram, bada ich zachowania, prowadzi prawę. Ja myślę, że to doktorat.
Ale śmieszne, śmieszne, no. Dietę im stałem.
Doktorat jest robiony.
Ja liczę, że ty skończysz swój licencjat na S G H, bo może się przydać.
Admin, admin Twitcha soon.
Mam ludzi na S G H i pff, szczerze ci powiem, że po swoich znajomych nie spodziewam się, że ktoś może tak się tam zachowywać, ale no ja rozumiem, różni są ludzie.
Matko Bosko. No
O co tu chodzi?
Czemu ty porównujesz
jedziemy coraz wyżej.
Prze- przeraża mnie, że ktoś może mieć...
innych ludzi do kogoś?
Co?
Każdy jest inną osobą. Czemu porównujesz zachowanie innych?
Jasne, że każdy jest inny, ale mam wrażenie, że ktoś nabywa, nabywa jakiejś kultury w momencie, kiedy przebywasz w jakimś środowisku, gdzie...
Ale że chłop jest przerażony?
O co tu chodzi w ogóle,
Nie no, nie
Jestem przerażony,
wiesz?
bój się,
O czym my gadamy?
bo zależy, jesteś, jesteś takim, jesteś takim triggerem trochę i nie wiem, myślę, że to się zmieni pewnie z czasem, bo jesteś dopiero pewnie na początku Twitcha, więc myślę, że to cię jakoś wychowa może w jakiś stopniu.
aniołku, aniołku, ale uspokój się. Ja jestem triggerem. <chuckles> To aha, to czekaj, ty przyszedłeś mnie teraz wychować. Okej, daj rady, ja wezmę notatnik, zapalę światło.
Nie. Ja cię nie wychowam, to Twitch cię wychowa po prostu, zobaczysz sam.
No ale to ty jesteś analitykiem Twitcha, wypowiedz się w imieniu tłumu.
Mam... Ale co mam powiedzieć? No, co mam więcej dodać?
No nie wiem, jak gdyby przyszedłeś prowadzić swoje analizy, ja cały czas czekam, badasz moje zachowania.
Nie, przeraziło mnie, że kłamiesz na temat tego, że wyzywam jakieś psy Gucia i każdego po kolei nie wyzywałem nikogo i nie mam żadnej rozdwojonej jaźni. Nie wiem, po co takie rzeczy mówisz, bo są kompletnie niepowiązane z tym.
Okej, masz rację. Yy, możesz nie mieć rozdwojenia jaźni, tego nie wiem. Jak gdyby nawet jeśli masz, yy, to nie moja sprawa. Natomiast wyzwałeś wszystkich, ku człowieku, z twojego czatu, uwaga, wklejam teraz w losowe, losowe.
Wyzywałem Xayoo Industry. No,
Ja nie wiem, czy to wszystko się zmieści. Ja patrzę losowo teraz.
A nie, nawet nie da się, nie da się takich dużych znaków. Jak gdyby na przykład na jakieś sto wiadomości nie ma nawet jednej pozytywnej z twojej strony. Ty wyzywasz wszystkich i każdego, łącznie ze streamerem, z manianeczką, z y, ludźmi na czacie. O, Truli, ty jesteś tu headem razem ze swoją armią streamerką. Lecimy dalej. Ale jebie.
Ej, bo go tu już nie ma, jest Lewus, ale już ziomka nie ma.
Ale dlaczego? Wywaliłeś go, czy, czy coś?
Nie, no nie wiem.
Poszedł chyba.
Tak dajesz łatwo bajtować na chłopa.
Wyszedł.
Co?
Aż Lewus dołączył.
Dać go, dać go tu z powrotem?
Chłop tu wchodzi i cię bajtuje.
Ale niech bajtuje, no przecież bardzo dobrze mi się bawi. No to jest też content. Ostatnie, co bym pomyślał, to to, że gość, który naprawdę, on czeka tylko na takie rzeczy. Cieszy mnie to, że mogę mu poprawić wieczór.
Co, Bartek, chcesz jeszcze z nim
No?
Ale wjechał ci na ambicje, jak powiedział, że na S G H studiujesz, co nie?
porozmawiać, czy żegnamy go?
No?
Ale masz chujowy mikrofon z tego łóżka, Lewus.
A, to, to jest Lewus w ogóle?
To, <laughs> to jest Lewus!
To jest Lewus.
To jest Lewus!
Cicho mówić, żeby mamy nie obudzić.
Ale mam bekę.
Wstać musiał, no.
Mamy nie chcę obudzić. Wstawaj do nas, do kompa.
Ty, Kleju, ty go przeniosłeś tam niżej? Czy sam wyszedł?
Nie, nie, ja go nie ruszałem, ja nie mam moda nawet na Discordzie. Nie wiem, czy tam.
Ty żebyś w pierdolu nie dostał na studiach, Bartek.
Człowieku.
Ale on, on ma ludzi, uważaj.
Nie no, on moim fanem przecież ogląda streamy.
Dobra, to żegnamy go chyba, nie? Tego ziomeczka. Czy
No nie
Ale, ale...
chcesz jeszcze?
wiem, może ma jeszcze jakieś pytanie.
To czekaj.
A, rzuć sporo.
Masz, Mordeczka, jeszcze pytania?
Co?
Chcesz jeszcze porozmawiać z Bartkiem?
<laughs> Jasne, z wielką chęcią.
No, czekam, czekam na pytania jeszcze od widza.
Dawaj.
Nie mam pytań.
Sekcja pytań.
Z wielką chęcią pogadam. Przeszkadza mi rozmowa z człowiekiem.
<laughs> A, teraz przyszedł ten drugi. No chciałeś mnie wyjaśnić, cytuję wiadomość, uwaga. Eee, idź tam po smerc, po sperm stulejarzu, kolejna wiadomość, dawaj Discord, to cię wyjaśnię, X D D D, dałem ci Discord. Sekunda to nie ja, zaraz wejdę. No i wszedłeś, no to czekam. Pytanie.
Takie pytanie. Nic nie powiedziałem pytanie, powiedziałem, że ci wyjaśnię, bo nic nie powiedziałem.
No dobra, czekam,
To wyjaśnię.
Tak jak powiedziałem, nie wyzywałem żadnego, żadnych psów Gucia, nic takiego nie robiłem.
czekam na wyjaśnienie.
Mówisz, że mam rozdwojenie jaźni, a sam masz rozdwojenie jaźni, bo mówisz o czymś, co nie miało miejsca. I robisz to tylko na swoją korzyść. Takim jesteś właśnie człowiekiem. Liczysz, że to się zmieni, że może, nie wiem.
Ale chuj cię to obchodzi, czy to się zmieni, czy nie, jak gdyby. Ja ci nie powiedziałem ci, masz mieć rozdwojenie jaźni, mnie to zupełnie nie interesuje.
Nie, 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 nie powiedziałem, że mi to obchodzi. Przeszkadza mi to, że to jest w moim kierunku, jakby, a nie to, czy ty się zmienisz, czy nie. To jest twoja kwestia.
A, no ale ja stwierdziłem fakty, no niestety z faktami się nie dyskutuje.
Ty wiesz, to ci weryfikuje. A ty stwierdzasz fakty, bo ty kim jesteś, że stwierdzasz fakty, że tak jest.
No ja przynajmniej nie wyzywam wszystkich dookoła, po prostu odpieram twoje ataki i kiedy ty się czujesz
Zaczyna się.
Kogo widziałem dookoła?
zagrożony, czujesz się...
Zwałem Ksają i Daphne w twoim streamie.
Znowu mi przerywasz, rozumiesz to, że ja nie mogę dokończyć myśli, ja ci nie przerywam. Naprawdę.
Dobrze.
Wybiłeś mnie z rytmu, naprawdę.
Że wyzywam wszystkich, mówiłeś.
No.
No i to jest fakt. W zasadzie nie muszę nic więcej powiedzieć. Wyzywasz wszystkich.
Kogo wyzywałem wszystkich? Powiedz mi, przewytłumacz.
No kurczę, no przed chwilą nawet czytałem niki, bo wyzwałeś nawet użytkowników z czatu. Jesteś prymitywem, który czeka na to, żeby coś wzbudzić.
Pewnie tych, co bronili Industry.
Nie. Ty, czego ty nie rozumiesz, typie?
Nie, tak.
Użytkownik czatu. Ja, to są losowe niki.
<laughs> Użytkownik czatu, który pisze, y, y, co pisze, co mu tam było pisane? Y, psy Gucia, czy coś takiego, Stinky Cheese, albo jakaś obrona na swojego idola. Śmiać mi się chce z takich ludzi po prostu i wyzywam. A potem jest trigger. No i...
Gościu, pytałeś mnie o to, czy jem rosół z makaronem czy ryżem, a teraz mówisz, że jestem wobec ciebie niemiły.
No bo tak, tak, ja pamiętam, były rozmowy, kiedy byłeś spoko gościem po prostu.
Odpowiadałem ci na te pytania.
No to jest, powiedziałem ci na początku.
Aha, czyli raz jestem spoko, a raz nie, w zależności od tego, czy czytam twoje pytania, czy, czy nie.
Nie, powiedziałem na początku, na początku, kiedy stała cię Delord, kiedy nie istniałeś, to stała cię Delord i potem zaczęło się, było okej. Tak samo jak na tej laski na streamie, co jest teraz.
Ale wiadomości, które ja czytam, już były dawno po Delordzie. Dawno po Delordzie, bo to jest turniejowe.
No, wiesz, jeżeli się, jeśli ja się
Przecież jedzenie było tydzień temu, Kiwi, maksymalnie, nawet nie, bo to było tuż po turnieju. Człowieku, jak gdyby, no nie wiem, już teraz zupełnie szczerze, przestań mi przerywać, dobra, bo to jest przesada.
pamiętam, kiedy było, kiedy pisałem.
Mówisz o kulturze, kurwa, proszę, wstrzymaj się ze swoim wywodem. I po prostu wysłuchaj mojej myśli, chyba że nie chcesz rozmawiać. I już znowu zapomniałem.
Chcę.
Jedzenie było maksymalnie tydzień temu, więc teraz jak gdyby sam nakręcasz spiralę kłamstwa, mówiąc, że to jest jakiś po, po hoście do loda, wtedy byłem spoko, teraz nie. Szanuję twoje zdanie, albo inaczej, możesz je mieć, e, nie wnikam.
Czyli rozumiesz, że ty wiesz, każdy jak twój stream wyglądał i ty wiesz na każdym streamie, co kiedy mówiłeś, i że ja pisałem jakimś kurwa ryżu czy kluskach pomidorowej.
Ale ja przeglądam twoje wiadomości w tym momencie. Uwaga, cytuję. Nerwus się nakręcasz, chłop, jakbym miał czternaście lat. Tak? To chodź Discord, młodziaku. To jest już jedno wyzwanie na Discord. Godzina pierwsza dwadzieścia jeden, nie znam daty.
Gdzieś udostępniłeś to? Gdzieś udostępniłeś te wiadomości, które wysłałem, bo ja nie widzę tego, wiesz? Nikt tego nie widzi.
Jezu, bo to ma... Okej, czyli ty mi nie wierzysz, kurwa, że przeglądam swój czat.
Daj mu screen sharing.
Aha, mam ci wierzyć, bo ty coś czytasz, tak? I to jest <laughs> wiarygodne.
Dobra, daj mu screen share'a i udowodnij mu to.
Ale to, nie, ja nie muszę mu nic udowodnić, ale dla
Zresztą nie musisz mi dawać, to musimy...
Mhm.
beki y, powstawiam te screeny. Poczekaj, no to może być.
Możesz postawić.
Oj, rzadko się dzieje tak, żebym musiał coś komu udowadniać. E, nie wiem, jak to jakoś szybko robić, chciałbym potrafić. Zapiszę plik, e, no nie wiem, nazwę E V siedem jeden, będzie tego kontentu trochę, no bo pięćset trzydzieści osiem toksycznych wiadomości, z każdej się możesz tłumaczyć, że miałeś zły humor.
Możesz tu na czat wrzucić ten ogólny Discord.
Na Discordzie, no.
Eee, wrz- to wrzucam na streama, bo to fajne jest w sumie, co chłop.
Okej.
I Ctrl Shift S, no to też taki
Okej, czy to się... Wrzuć ten obrazek, pyk.
szybko przycina.
Dobra, shift, jest, pierwszy obrazek.
Czekaj, czekaj.
Oj. Czemu w ogóle?
Baby Rage, o, o, lecimy dalej. Do, dopiero zaczynam, bo jak gdyby...
Czekaj, bo nie wysłałeś, nie wysłałeś.
Gdzie to jest?
Się zesrało.
Masz, masz, ta.
Aha, bo zosta- dostałem timeouta, okej, dostałem timeouta, no.
No dobra, e, już ci zdejmuję.
Spoko.
Daj kozok moderatora Bartkowi, żeby mu nie dodawało tych timeoutów.
No. Bo ja właśnie nie wiem, kto może, kto nie.
Vi- V I P-a mu możesz dać, to będzie mógł.
Nie no, pomagasz.
No V I P-a już ma i to jest zbugowane.
A, to dobra, to moda, moda.
O, Ryan wbił. Siema.
Ryan, cześć Ryan.
Cześć, Ryan.
Cześć, Ryan. Wstawiłem, wstawiłem w końcu to zdjęcie czy- tego linka, czy nie?
Siema.
Mamy. No jest ten link. Momencik, przepraszam was. O, już jest. Dobra, jeden, to teraz drugi zapiszę. Ja nie wiem, dlaczego naprawdę chcesz, żebym udostępniał twoje rzeczy. Nie pamiętasz, że tak pisałeś, czy... Yy...
Aha, czyli ty uważasz, że ja będę pamiętał pięćset trzydzieści osiem twoich wiadomości, tak? I na przestrzeni ile to było dni? Kilkunastu? Jak prowadziłeś streamy?
Nie, ja po prostu stwierdzam, że w większości tych wiadomości zwyczajnie w świecie jesteś toksyczny i powoduje... No cały czas masz ten sam schemat działania. Toksycyzm, po czym dawaj na czat, na Discord, to cię wyjaśnię, kurwa. I jesteś zapętlony w tym swoim świecie i prawdopodobnie...
I z kim gadałem prócz ciebie?
Słucham? Nie, no podejrzewam, że nikt nie wychodził na Discord z tobą, ja wyszedłem dla kontentu. Nie chciałbym się z tobą rozmawiać.
Aha. A, dla kontentu, dla, ko dla którego kontentu? kontentu? Bo nie widzę, że prowadzisz streama.
No bo jak gdyby no... Słucham? Nie, nie prowadzę streama.
Na czterysta osób sobie ogląda.
Siedzę u Kozoka i zauważyłem, że nawet tutaj zacząłeś szczekać, no to przeciwko.
Aha. <laughs> Jest, jesteś takim miłym kolegą, że prowadzisz mu content, rozumiem.
O co to chodzi?
Zobacz, i znowu atakujesz. Naprawdę masz problemy, Gimper.
W jaki sposób atakuje, bo się śmiejesz z czegoś?
No to jest ofensywa przez obronę.
To nie jest atak.
O, o.
Cieszę się, że w końcu się uspokoiłeś po moich upomnieniach, chociaż tyle dobrze. W jakimś kierunku chociaż możemy iść.
O,
Kurwa.
Bogu dzięki, Bogu dzięki, że są takie osoby na świecie jak ty, analitycy Twitcha.
A, jejku.
Matko Bosko, jaki dobry człowiek.
Ja analizuję twoje zachowanie, nie analizuję Twitcha.
Dobra.
Analizator, kurwa.
Nie, nie, nie jest to moja praca, żeby się tym zajmować, ale
Dobra.
Wcześniej mówiłeś, że wszystkie kanały oglądasz i
później...
Leci kolejny, leci
No, w
patrzysz na ich
kolejny.
sensie...
zachowania.
Ja, jak tam gdzie siedzę, to no widzę, co się dzieje, no nie wiem, a, na, a automatycznie to się dzieje, nie wiem, czy tak masz, że jak kogoś oglądasz, to wiesz, jak się on zachowuje i widzisz to, nie, czy analizuję, czy mi się na kartkę wyjmuję i rozpisuję, jak ktoś się zachowuje?
No tak.
<laughs> Okej.
Tak, tak, no takiego się kreujesz. Znaczy w sumie to nie wiem, czy się kreujesz, czy po prostu to jest właśnie twoje alter ego. Ja w przeciwieństwie do ciebie, nie wiem, szkoda mi czasu, żeby analizować twoje beznadziejnie głupie zachowania. Są po prostu irracjonalne.
To nie rób tego.
No więc tego nie robię, no właśnie.
Nie rób tego.
Nie robi tego, co ty?
No to ci, to cię upewniam w tym, żebyś tego nie robił, bo różnie może być.
Nie wiem, czy mnie słuchasz. Liczę się na tyle z twoim zdaniem, że wezmę je pod uwagę z powrotem.
Ty, to jakie masz w sumie zarzuty?
On już sam nie wie w ogóle, co chciał powiedzieć.
Ja już powiedziałem na początku, nie wiem, czy muszę powtarzać tę historię, bo ty jakoś nie potrafisz tego zanotować. Wiesz, zapisz sobie kartkę i będziesz pamiętał, bo nie będę ci powtarzał w kółko.
O. Teraz ty jesteś robiony Ryan.
Powiedziałem, że wzywasz mnie, że mam rozdwojenie jaźni, bo ja ci, ja ci, ale ja to, bo ja to mówię trzeci czy czwarty raz, to już jest ciężko tak w kółko na, mówić to samo, nie?
Ale nie stresuj się, bo jak się stresujesz, to mówisz szybciej, rozumiesz?
Nie no, masakra.
Dobrze, to ale się nie denerwuj.
To mówię, <laughs> to mówię trzeci, czwarty raz.
Ja rozumiem, że czterysta osób można się trochę, wiesz, spiąć, ale spokojnie.
Nie wydaje mi się, żeby to była jakaś porażająca liczba, żebym się przed kimś chciał stresować, wiesz? Ale może ciebie to poraża, wiesz, jakby nie patrzę twoimi oczami na ten, przez ten pryzmat. Jakby rozumiesz, że może się to przerażać. Bywa też tak.
W każdym razie powiedziałem, że nie będę, wszedłem na tego,
Masz rację, no.
Wygląda na to.
tego Discorda, dlatego że ktoś mówi, że ma rozdwojenie jaźni i sieje farmazony. Po prostu mówi coś na jakiś temat kogoś, dodając sobie tylko jakieś takie małe dodatki do, do, swojej, do mojej wypowiedzi albo rzeczy, które nie ma miejsca. Czy pokażesz mi, gdzie wyzywałem psy, psy Gucia? Wkleisz mi to z tych screenów? Nie wkleisz, bo nie ma tego.
<laughs>
Ale pośmiałeś się już tam?
Nie no, jeszcze się z ciebie śmieję. No kontynuuj, kontynuuj.
Nie, to tyle, koniec. Twoja, twoja kolej, masz,
Już? Dobra.
Czyli podsumowując, same ogólniki plus to, że nie napisałeś psygucia.
przejmuj pałeczkę.
Nie no.
No jakie, jakie ogólniki? No mówię o tym, że ktoś mówi o mnie, że ma rozdwojenie jaźni, nie potrafi tego udowodnić, rozumiesz to?
Ale powiedziałem ci, możesz nie mieć. Okej, nic mi do tego. Analizując twoje zachowanie, a raczej tego nie robiąc.
A to czemu kogoś wyzywasz, że ktoś ma rozdwojenie jaźni? I mówisz, że wyzywa Gucia, mimo że tak nie jest.
Dobra, po prostu jesteś klasycznym idiotą. Przepraszam, że użyłem nieprawidłowego słownictwa. <chuckles> No, mam nadzieję, że teraz sprostowałem swoją wypowiedź.
Okej.
<chuckles>
Dobrze ci idzie.
Nie wiem, użyłem już teraz nawet, stary, do tego stopnia upadłem nisko, żeby zejść na twój poziom i przypomnieć ci to, czego nie pamiętasz, czyli komentarze.
Ciężko jest zejść do twojego poziomu już na samym starcie, było wiedzieć, kim jesteś. Wystarczyło trochę cię posłuchać. Wydaje mi się, że czat, niektórzy ludzie zweryfikowali to i wiedzą, z kim mają do czynienia i nie będą,
Kocur.
Na starcie mówię, że spoko był przecież Bartek.
nie będą marnować swojego czasu. Był spoko, był spoko, ale wiesz, człowieka się z czasem poznaje trochę, wiesz, wiesz jak to bywa. A w momencie, kiedy jeszcze dochodzi do tego jakieś takie
Obnażyłeś go, wydaje mi się, no.
To, to kiedy ten taki moment krytyczny według ciebie nadszedł?
liczby, no to wydaje mi się, że na, wydaje mi się, że na, możliwe, że na turnieju.
Właśnie, co, co się sprawiło?
No ale po co miałby lizać komuś dupę, jak było po jedenaście dwanaście k widzów?
Na turnieju.
Ja nie rozumiem tego zarzutu, lizać komuś dupę, no nie wiem.
E,
No.
tak się zachowywał. No, co, co, ja, czy ja mam jakąś usprawiedliwiać jego zachowanie? Tak było po prostu. Ja wiem, jak było, bo siedziałem na streamach
<laughs> No ja czekaj, przecież jesteś analizatorem.
A w jaki sposób lizał dupę?
i gościu, gościu, gościu normalnie chciał pójść na Discorda, tam do Xayoo bijać, żeby jakieś wywiady robić.
O!
No, widziałem, widziałem, jak miałeś podbitkę do tych gości, jak się zachowywałeś i miałem wrażenie, że
No i co w tym złego, że poszedł
Ale,
oni się się
wywiad?
ale to oni zaprosili Bartka.
śmieją z tego.
Właśnie.
Nie, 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 nie. On pisał na, na Twitchu, no, pamiętam, przynajmniej widziałem, że na Twitchu on pisał, jak on się nazywał? Wysocki, Wysocki się nazywał?
Co?
Żeby podali, żeby podali mu Discorda, żeby on wszedł, bo on chce wywiad zrobić.
O ja, mocne grzyby gościu wziąłeś.
Do każdego, do każdego tak wchodziłeś i pisałeś?
No to
Jaki mocny grzyb? Ja mogę, mogę wejść, teraz
Ale co ty, kurwa?
Ej, ale jeżeli ktoś komentuje, to chyba normalne, że chce wywiad przeprowadzić z nimi.
mogę wejść na Twitcha.
Przecież, ale to było tak...
Okej, ale ja ci tylko, ja ci tylko pokazuję, że gościu zaczyna podbijać tak, tak w inny sposób niż do innych uczestników i tyle.
No ale to, że Japczan sobie wchodzi i mówi, że grał w Arka przez dwa dni przed turniejem, no to to już jest inna sprawa.
Rozumiesz to?
No.
Mi się wydaje, że ty masz jakieś problemy stary z Xayoo Industry, bo u mnie w studiu był każdy.
Nie wiem o czym.
Jak nie było kontaktu na priv, a na przykład nie będę ukrywał, z chłopakami od Xayoo nie mam Facebooka, ani nie mam Twittera, bo na przykład z Rybsonem mam Face'a, więc gadaliśmy przez Face'a i jak mówię, ty dawaj do studia, to wbijał do studia przez Face'a, Wysockiego nie mam, to mówię, dawaj stary, wyślę ci przez y, Suchara.
Ale on mówił, że dawaj na naszego Discorda i faktycznie napisałem, to podaj Discord. Tu ci muszę przyznać rację.
A to tylko z Rybsonem gadałeś? Przecież było chyba, było wiele uczestników.
Przecież to ty mnie oglądałeś.
Ja nie wiem, no, nie, no tak.
Było tam wielu uczestników i każdy miał mo- Znowu mi przeszkadzasz, noż kurwa, ja nie wiem, coś
No weź przestań, ale nie, ty, ty masz jakiś problem, jak ktoś coś mówi, jakieś pojedyncze słowa i ty nie potrafisz dalej kontynuować myśli, to jest takie ciężkie dla ciebie? Kurwa, no nie wiem, mam wrażenie, że...
Irytuje mnie, że
Bo
Mówiłeś o
powtarzasz coś po kulturze.
przerywasz.
kulturze.
Rozumiesz? Teraz jesteś totalnym hipokrytą. Punktuję ci to tak, jak ty to w swojej głowie budujesz.
O.
E,
Do, dobrze, na początku, szkoda, że na początku nie zwracałeś uwagi, jak ty przerywałeś mi.
Bo się cały czas z siebie śmiałem, a teraz, wiesz, jak gdyby staram ci się pokazać, że cały czas naprawdę jesteś skończonym idiotą.
To...
Schodzę teraz do punktu merytorycznego, jestem stabilną osobą.
<laughs> Może, możesz udowadniać. Możesz udowadniać.
No ja wiem, że twoje ego to jest forma mutant dzisiaj.
Jesteś stabilną osobą, to wejdź na początek, może wejdź na broadcasta Kozoka i zacznij, posłuchaj, jak się wypowiadałeś na początku i, i potem powiedz, że jesteś stabilną osobą.
Jestem. No to totalnie powybierałem się do ciebie, pocisnąłem pompeczkę.
<laughs> Nie wiem, może wypijesz herbatę od mamy, to teraz ty jesteś.
Co tu chodzi?
O, to jest moc, ar- argument mutant w ogóle.
<laughs> Ja pierdolę.
O ja. No nie mogę.
Nie musi być mutant. On ma mutant, co nie? <laughs>
Yikes. Wow.
Yikes. Yikes. Stinky cheese?
Dobra, ja myślę, że już enough.
Nie no, w sumie to dużo jest, no.
Myślę, że już enough.
Nie no, przepraszam, przepraszam, że zrobiłem, że, że jest ci smutno. E, trzymaj się.
Mi nie jest smutno.
W każdym razie mamy nadzieję, że dasz radę w życiu i jeszcze jakoś ułożysz sobie życie swoje.
Też wam, też wam życzę powodzenia na
Tak.
Powodzenia, trzymaj się.
uczelni.